Cześć, policzymy to sobie teraz całkę z 1 przez pierwiastek z 3x do trzeciej, bo ten zapis jest równoznaczny z zapisem, zobaczcie, 1 przez pierwiastek z 3x do trzeciej i dx tutaj obok. To jest dokładnie to samo. Możemy sobie wrzucić tutaj do licznika, jak mamy 1, wrzucimy sobie dx, ono jakby można je traktować, zapisywać jako takie mnożenie. I teraz musimy sobie przekształcić wzór tej funkcji tak, żeby skorzystać z tego wzoru na górze, który mamy na funkcję potęgowaną. I pierwsza rzecz, jaką zawsze robimy, to wyłączamy sobie stałą przed całkiem, jeśli jest jakaś stała. Więc nasza stała tutaj to jest 1 przez pierwiastek z 3. I pod całką zostaje nam 1 dzielone przez pierwiastek kwadratowy z x do trzeciej. No to teraz zapiszmy sobie ten x w postaci potęgi, żeby nie mieć 1 przez pierwiastek, bo to trochę utrudnia. Czyli mamy tak, przed całką 1 przez pierwiastek z 3 i pod całką mamy tak. Na dole to jest pierwiastek kwadratowy. Pierwiastek kwadratowy to jest potęga 1 druga. Więc mamy tutaj x do trzeciej i do 1 drugiej, więc na razie sobie zapiszemy to. X do trzeciej i do 1 drugiej po dx. Czyli mamy teraz tak, 1 przez pierwiastek z 3, to już sobie zapiszę jako pierwiastek z 3 przez 3, bo to niewymierność w mianowniku to się nikomu nie podoba. I teraz pod pierwiastkiem, znaczy pod całką mamy tak, x do 3 drugich w mianowniku. I teraz jak chcemy sobie zapisać to jako potęgę, to jako ujemną potęgę sobie zapiszemy, tak? To będzie x do minus 3 drugich, bo to jest dokładnie to samo, tak? Bo to jest ujemna potęga, to odwrotność. Więc mamy po dx. I teraz możemy sobie zastosować nasz wzór na całkowanie funkcji potęgowanej, czyli dodajemy 1 do naszej potęgi. Jak dodamy 1 do naszej potęgi, to wyjdzie nam minus 1 druga, więc teraz przed mamy 1 przez minus 1 druga, tak? I mamy dalej x do potęgi minus 1 druga. I oczywiście plus stała c. I teraz zapiszemy sobie to jakoś ładniej po prostu, tak? Czyli mamy tak, tu mamy 1 przez minus 1 druga, no to będzie minus 2. Czyli mamy minus 2 pierwiastki z 3 przez 3 i x do minus 1 drugiej, no to możemy sobie wrzucić do mianownika po prostu pierwiastek z x, tak? Bo to jest potęga 1 druga i minus, czyli odwrotność. I oczywiście jeszcze plus c, nie zapominajcie.